Słuchajcie, karta dnia na dzisiaj, energia dnia, podpowiedź od Wszechświata. Pierwsza, druga, trzecia grupa. Trzy grupy. Pierwsza, druga, trzecia. Lecimy pierwszą. No, Królowa Pentakli. Yy, wiecie co? Ja bym powiedziała tak, dzisiaj bardzo dobry dzień taki finansowy na podejmowanie, mnie tak się pokazuje, na podejmowanie takich finansowych decyzji. Yy, czyli jeżeli masz gdzieś tam pisać jakieś C V, jakieś inwestowania yy, w coś, yy, to jest bardzo dobry dzień. Yy, pieniądze to jest wartość. Zwracaj uwagę na, yy, na swoją wartość. Może być tak, że kto, dla kogo, znaczy możesz dzisiaj w ogóle usłyszeć albo dowiedzieć się, że dla kogoś jesteś warta, albo ile dla kogoś jesteś warta. I to niekoniecznie mówię w takich związkach romantycznych, bo może ci to na przykład powiedzieć jakaś osoba, jakaś przyjaciółka, znajomy, że, że na przykład pomogło mu to, co robisz. Na przykład. Dziewczyny, powiem tak, tutaj troszeczkę ta królowa, przyglądam się, jest taka, no taka smutna, zmartwiona, główka przechylona. E, tu wychodzą e, żony. To jest matka Polka, ja to nazywam. I no, byle jakoś to nie ty. Jeżeli by było tak, że ktoś szykuje sobie ciebie na kochanka albo chce to przewlekać, to się zastanów, e, czy w to, czy się chcesz na to godzić. Dlatego, że e, no to, że tak powiem, nie są twoje klimaty. Przeważnie takich kobiet. To jest trochę tak z musu, z przyzwyczajenia i z sentymentu. I się zastanów, czy to, czy ci to służy. Grupa, grupa druga. No, księżyc. E, nie wyjemy do księżyca. Wszystko tutaj, powiem tak. Ym, dobrze by było, żebyście robiły, znaczy tak, zwracajcie uwagę na sny. Dobrze by było, żeby robić wszystko teraz z fazami, zgodnie z fazami księżyca. Tu jest intuicja, intuicja, jeszcze raz intuicja. E, pracuj nad swoimi lękami, nikomu nie mówimy e, o tym, czego się boimy, bo to ktoś może wy-, wykorzystać przeciwko tobie. E, wiecie co, no to też jest jakby tutaj wilk, no nie, czyli nie wywołuj wilka z lasu, także w takie jakieś czarnowictwa to też nie idziemy, nie myślimy o takich, bo przyciągamy takie. Co tu jest na końcu? Nie, wyjeł, to jest y, zimno, mróz, dobra. Myślałam, że jakiś gołąbek. To nie, to nie będzie wiadomości. E, nie wywołujemy wilka z lasu. E, wiecie co? E, ja bym powiedziała, że to jest też taki czas, żeby kierować się symboliką. E, czyli zwracaj uwagę na to, co ci wszechświat pokazuje. Różnego rodzaju te piórka, monety, liczby anielskie, znaki. Zwracaj uwagę na znaki. Grupa numer trzy.
No i co tu jest? Dwa pentakle. Nie, dwie buławy, przepraszam, właśnie mówię, co tu. Dwie buławy. Dwie buławy, słuchajcie, ym, przeważnie na innych taliach to jest y, mężczyzna, kobieta obserwujący dalej jakby wszechświat, świat. Zobaczcie, tu już barany wzięły się za łby, tu już są y, ogi, tu jest jakby żywioł ognia. E, te buławy są skrzyżowane. E, bo ta karta mówi: nie stój w miejscu, obserwuj i jak nie stój w miejscu, to proszę bardzo. Tu już jest energia działania, czyli zacznij działać. Nawet jak trzeba będzie coś głową rozwalić, e, to wypatruj możliwości i idź po swoje. E, trochę też widzicie, one jakby są łbami skierowane do siebie, czyli nie dostrzega, jakby są skupione tutaj na tym miejscu, no nie? Czyli nie dostrzegają tego, co jest w oddali. Tu, tu jest taka walka na tu i teraz. Trzeba patrzeć jakby długofalowo, długoplanowo, czyli to jest takie stanie w miejscu, tak nie wiadomo ile głową w mur, nie, jakby utorować sobie drogę do tego, żeby iść dalej, to ok, ale walić rok, dwa lata czasu głową w mur to już nie jest ok, bo stoisz w miejscu. Spójrz jakby na sytuację z innej strony, z, z innej perspektywy. No, czasami warto odpuścić, święty spokój nie zna ceny, zrobić coś inaczej. Utorować sobie przestrzeń dla siebie. No, powiem Wam, że super dzień wyszedł. Pozdrawiam.